Jeżeli nie masz jeszcze gotowości, aby zrobić swój pierwszy webinar, możesz oczywiście sprzedawać na społeczności, czyli poprzez posty, rolki, live'y, relacje w swoich mediach społecznościowych. Możesz również sprzedawać poprzez reklamę, tak? Nawet nie musisz mieć swojej społeczności, wystarczy, że podłączysz kartę do Mety i możesz już się reklamować na Facebooku czy na Instagramie, bądź na innych platformach społecznościowych. Jest wiele metod, jak dojść do dochodowego biznesu online. Natomiast webinary są jedną z najlepszych metod sprzedaży swoich produktów cyfrowych. Na webinarze zaprezentujesz siebie jako eksperta, dasz demonstrację swojej wiedzy, no i oczywiście jest przestrzeń na to, żeby zrobić ofertę. Absolutnie rekomenduję, żeby chcieć nauczyć się tych webinarów, bo jeżeli będziesz obserwować największych graczy na rynku w Polsce, czy to za granicą, to zaobserwuj, że wszyscy oni robią webinary, albo webinary na żywo, albo webinary automatyczne.